Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pan Paweł Wróblewski. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Wiceprezes Dolnośląskiej Izby Lekarskiej. Panie prezesie, zapowiada się powtórka z rozrywki, powtórka z nowego roku. W lipcu być może dojdzie do kolejnej fali zamieszania z receptami. Lekarze na ostatnim nadzwyczajnym zjeździe lekarzy rekomendowali niepodpisywanie umów z NFZ-em na recepty refundowane. O co chodzi?
No mam nadzieję, że jakoś uda się ten pożar zgasić. Chodzi o to, że deklaracje Ministerstwa Zdrowia z grudnia ubiegłego roku nie zostały do końca zrealizowane. Owszem, kary z ustawy wykreślono, natomiast te kary pojawiły się w umowach z NFZ-em. W związku z powyższym dalej sytuacja związana z wypisywaniem recept i z wydawaniem leków refundowanych jest dosyć skomplikowana. Na tyle skomplikowana, że boimy się troszkę podejmować ryzyka realizowania tych ustaw. Krajowy Zjazd Lekarzy to najwyższa władza naszej korporacji i rzeczywiście oprócz głównych tematów, którymi było kształcenie, działalność Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej i wybory, był oczywiście temat sytuacji w służbie zdrowia, był pan minister Arłukowicz. No nie powiedział nic konkretnego, nie odpowiedział na żadne pytanie, które budziło wątpliwości prezesa Hamankiewicza. W związku z powyższym takie uchwały powstały. Powstały również uchwały związane z naszymi konkretnymi działaniami, między innymi dotyczące wystąpienia do Trybunału Konstytucyjnego w celu sprawdzenia zgodności z naszą konstytucją niektórych przepisów, głównie tych dotyczących karania. Przypominam, że zgodnie z artykułem 175 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej taką instancją jest sąd, a nie instytucja powołana jakimiś innymi aktami prawnymi. W dzisiejszym stanie prawnym sytuacja mamy oto taką, że fundusz ma takie możliwości i nie ma możliwości odwołania się od tych kar, jedynie do prezesa. To oczywiście burzy stan prawny, który mówi o tym, że nie można być sędzią we własnej sprawie. A druga nowa instancja, która może karać świadczeniodawców, to oczywiście ta z ustawy o Rzeczniku Praw Pacjenta, czyli te słynne komisje wojewódzkie, które również mogą nakładać horrendalne, drakońskie kary, a nie ma tak naprawdę od nich odwołania. Już dziś zresztą dyrektorzy szpitali mają duży problem z ubezpieczeniami, ponieważ prawie że o 100% wzrosły koszty ubezpieczeń. Także problemy nie zniknęły, wręcz przeciwnie, wygląda na to, że pojawią się za chwilę od początku.
O tych wszystkich sprawach mówiliście Państwo na tym nadzwyczajnym zjeździe, ale wróćmy do recept, bo wydawało się, pacjentom mogło się tak wydawać, że po całym tym styczniowym zamieszaniu wszystko zostało wyjaśnione. Podaliście sobie Państwo, lekarze, środowisko lekarskie podało sobie ręce z ministrem, że wszystko jest załatwione. Okazuje się, że nie, że co, że teraz fundusz jeszcze wchodzi do tej gry, Narodowy Fundusz.
Tak jak mówię, no troszkę tutaj rząd w moim przekonaniu postąpił nieuczciwie, ponieważ zrealizował deklaracje związane z przepisami ustaw, natomiast oczywiście fundusz rozegrał swoją politykę i jedna z uchwał zjazdu właśnie mówi o tym, że jeżeli ta zmiana dotycząca karania lekarzy bez możliwości odwołania się do jakiejś instancji obiektywnej nie zostanie usunięta, no to niestety wrócimy albo do protestu pieczątkowego, albo jest też zalecenie, ażeby lekarze nie podpisywali umów na wystawianie recept refundowanych.
Dla pacjenta co to oznacza?
No niestety dla pacjenta oznacza to to, że będzie nowe zamieszanie. To znaczy albo trafi na pacjenta, trafi na lekarza, który wystawi taką pieczątkę i znowu cały ten ciężar refundacyjny spocznie na naszych kolegach farmaceutach, albo po prostu lekarz nie będzie uprawniony do wystawiania takich recept i pacjent będzie musiał szukać świadczeniodawcy, który takie uprawnienie ma, który na przykład podpisał umowę na początku roku i nie wypowiedział jej. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo sygnały, które wysyłamy do ministerstwa, są bardzo jasne. Mamy zespół negocjacyjny, który przecież powstał z inicjatywy pana ministra. Niestety ostatnie spotkanie zakończyło się dosyć dziwnie, bo pan minister w ogóle nie zaszczycił naszych kolegów. Wysłał dyrektora <clears throat> departamentu, który nie był w ogóle zorientowany w sytuacji, a sam siedział w gabinecie zamknięty obok sali, w której odbywało się spotkanie. Na razie nie rozumiemy tych sygnałów. Mamy nadzieję, że wrócimy do tych deklarowanych rozmów i sytuacja zostanie uregulowana w sposób satysfakcjonujący wszystkich. Już nie tylko nawet lekarzy, ale też farmaceutów, bo oni są również w trudnej sytuacji.
Do farmaceutów za chwileczkę jeszcze wrócimy. Pan osobiście, panie prezesie, czy pan zna przypadki, kiedy lekarz został ukarany za ten protest styczniowy?
O proces styczniowy nie, natomiast wiem, że na samym Dolnym Śląsku jest ponad 120 wniosków czy właściwie wszczynających postępowanie wyjaśniające, czy w wyniku tej akcji nie doszło do jakichś problemów zdrowotnych dla pacjentów. Te sprawy prowadzi Rzecznik Praw Pacjentów, natomiast pamiętajmy, że mamy jeszcze komisje wojewódzkie, do których te sprawy też mogą wpłynąć.
No właśnie, ponad 100. Ale pozostajmy przy Rzeczniku Praw Pacjenta. Tak jak pan powiedział, ponad 100 takich skarg z Dolnego Śląska, w skali kraju około 2000, ale rzecznik mówi wprost, że on nie będzie was karał teraz, na razie macie żółtą kartkę, więc troszeczkę się widać, że obchodzą z wami no, dosyć delikatnie.
Znaczy, wie pan co, ja chciałbym żyć w kraju praworządnym, gdzie nikt mi nie robi łaski. Chciałbym, żeby prawo było jasne i żebym wiedział, co ja mogę robić, a co nie, a nie był zdany na z całym szacunkiem dla rzecznika na łaskę urzędnika, który tak naprawdę wykonuje polecenia swoich zwierzchników. Rzeczywiście trudno byłoby dzisiaj karać lekarzy, skoro premier, minister zapewniali, że tych kar nie będzie. Ale konia z rzędem temu, kto zaufa urzędnikom Narodowego Funduszu Zdrowia i wypisze, czy wyda lek, kierując się dobrem pacjenta, który nie będzie refundowany. Prosta sprawa. Przychodzi do pana rodzina z dzieckiem z zapaleniem płuc.
Lek, który pan powinien przepisać zgodnie z wiedzą medyczną, jest niestety refundowany tylko w zakresie chorób związanych z uchem. No i co pan teraz zrobi? Czy pan powie pani, no niestety powie matce, nie kupi pani dzisiaj mleka dla dziecka, tylko pani wykupi lek w pełnej odpłatności, czy naciągnie pan to rozpoznanie, bo zapewne przy zapaleniu płuc na pewno może wystąpić również zapalenie ucha. To są sytuacje, przed którymi stawia się lekarzy. To jest jeszcze najmniej drastyczna, bo są takie, które wiążą się z olbrzymimi kosztami. Na przykład do końca roku ubiegłego lek, który zapobiegał obniżeniu poziomu limfocytów, czyli białych ciałek krwi, jak to popularnie się mówi, przy osób, którzy są poddawani chemioterapii, był na ryczałt tak jak ten sam lek, który się stosuje w chorobie, która jest związana z obniżeniem białych ciałek krwi. No a niestety od nowego roku, to mi opowiadał kolega z własnego doświadczenia, no przyszła do niego pacjentka, ponieważ poszła do onkologa, onkolog spuścił głowę, wypisał ten lek, pacjentka była akurat w trakcie chemioterapii i ona dopiero w aptece się zorientowała, że już nie zapłaci za niego 3,50, tylko 7 tysięcy. No i oczywiście już onkolog nie chciał jej przyjąć, bo nie było terminu, w związku z czym trafiła do lekarza rodzinnego, no bo gdzie? No i teraz on musiał jej wytłumaczyć, jaka jest sytuacja prawna na dzień dzisiejszy. Takich naprawdę zdarzeń jest wiele. Jest pewien problem ze zbieraniem tych informacji, ponieważ one dotyczą wielu specjalistów, wielu specjalności, więc no nie wszyscy koledzy to zgłaszają, zresztą czas jest jeszcze zbyt krótki funkcjonowania tej ustawy. Ale ta ustawa naprawdę ma wiele luk, wiele dziur i nowa lista refundowana, która się już ukazała, a będzie obowiązywać od 1 marca, również takich błędów zawiera bardzo wiele.
No jak już jesteśmy przy temacie listy leków refundowanych, rząd twierdzi, że tam jest wiele korzystnych rozwiązań dla pacjentów, że zapłacą mniej za niektóre leki. Czy tak rzeczywiście jest?
Znaczy wie pan, no tak, no próbowałem przejrzeć rzeczywiście tą listę przed programem.
Jakie to są oszczędności, jakiego rzędu? Kilku złotych na leku?
Tam są deklaracje dotyczące wprowadzenia nowych 213 czy 216 bodajże leków. No ja nie znalazłem naprawdę aż tylu. Tak naprawdę jest jeden lek nowy, który dotyczy zresztą obniżenia poziomu cholesterolu, tak to się wyrażał popularnymi terminami. A większość z tych leków to nie są żadne nowe leki. To są te leki, te 200 leków z tych 800, które spadło przed nowelizacją. Więc no, załóżmy, że no, dla propagandy tak to przedstawiono. Natomiast jest inny kłopot.
Ja też słyszałem lekarzy, którzy mówili, że jeżeli są oszczędności, na przykład, nie wiem, złotówka na przykład, rzędu groszowych spraw też takie oszczędności.
Znaczy, sytuacja jest taka. Rzeczywiście na przykład, no, załóżmy plastry, które są stosowane przeciwbólowe w leczeniu onkologicznym do wczoraj kosztowały około 100 zł albo i więcej, teraz rzeczywiście wchodzą na ryczałt. Ale na przykład bardzo popularny lek obniżający krzepliwość, Kleksan, który jest stosowany w bardzo wielu schorzeniach, podrożał, w zależności od dawki, no praktycznie dwukrotnie. Ale są też rzeczywiście pozycje, jest ich bardzo wiele, gdzie różnice są groszowe, 11 groszy, 12 groszy. I teraz sobie proszę wyobrazić, kto na tym korzysta. Informatycy, bo oni muszą przetransponować, będą musieli co 2 miesiące zmieniać programy zarówno farmaceutom, jak i lekarzom, po to, żeby oni mogli normalnie pracować. Jaki to jest sens, jakie to oszczędności? Brzmi pięknie, 139 leków, obniżono ceny, ale już się nie mówi o ile.
Jest pan wiceprezesem Dolnośląskiej Izby Lekarskiej, ale też jest pan politykiem. W polityce nie od dzisiaj pan jest. Dlaczego tych spraw nie udaje się rozwiązać w ciągu 20 ostatnich lat?
Generalnie styl uprawiania polityki w naszym kraju mi się nie podoba, ponieważ jest to styl polityki konfrontacyjny. Cały czas mamy do czynienia, niezależnie od rządów, z wojną między medycyną a polityką. To prawda, no to jest wszędzie tak naprawdę w tle stoją finanse. Mamy rzeczywiście bardzo małe nakłady na służbę zdrowia, ale też trzeba przyznać, że polityka lekowa do tej pory nie była zbyt dobrze prowadzona. Firmy farmaceutyczne rzeczywiście robiły niezłe interesy na naszym kraju. No i mam wrażenie, że
To może te recepty miały to usprawnić, rozwiązać.
intencja była dobra, bo rzeczywiście głównym celem było zaoszczędzenie na lekach, ale wyszło niestety jak zwykle. Tak skomplikowano system i być może też i po to skomplikowano, żeby te oszczędności również zrobić na pacjentach. No i teraz pozostaje pytanie, czy to rzeczywiście względy ekonomiczne były tak silne, że trzeba było odebrać w pewnym sensie część praw do refundacji leków pacjentom, no czy jednak można było to zrobić w sposób cywilizowany na zasadzie wspólnej zgody. Wydaje mi się, że naprawdę można było się dogadać, bo zarówno farmaceuci, jak i lekarze no zdają się na swojej pracy, a urzędnicy ministerialni na swojej. Ja naprawdę z podziwem patrzę na osoby, które piszą takie rozporządzenia, które nie praktykują. Ja jako chirurg nie podjąłbym się absolutnie samodzielnie regulować takich spraw. Przecież to z tych specjalności lekarskich jest naprawdę bardzo dużo. Uważam, że po prostu brakuje dialogu, brakuje naprawdę rzetelnych uzgodnień, a nie, jak w dzisiejszej polityce to jest praktykowane, posługiwanie się sondażami. Donald Tusk nie złagodził swojej opinii na temat tego konfliktu dlatego, że zmądrzał, tylko dlatego, że z sondaży wyszło, że ludzie rozumieją ten problem i są przeciwni.
No jest pragmatyczny polityk, można powiedzieć.
Tak, no dobrze, ale teraz niech będzie skuteczny. A nie może być tak, że teraz zmienia swoje oblicze jako na Tuska łagodnego, a pozakulisowo, gmerając na przykład w umowach z funduszem, gmerając w przepisach jakichś rozporządzeniach wykonawczych, tak naprawdę forsuje dalej ten plan, który nie wiem właściwie czemu ma służyć, no bo rozumiem, że najprościej zarządza się konfliktem, czyli rozumiem, że chodzi o skłócenie pacjentów, lekarzy i farmaceutów.
Protest, jeżeli będzie, a wszystko wskazuje na to, że będzie, może być w lipcu, może być pod koniec czerwca, w momencie, kiedy mamy euro, mamy 100 dni do euro obecnie, więc sprawa może być głośna w Europie, tak?
Niestety no, z naszego doświadczenia wynika, że w Polsce można uzyskać coś tylko pokrzykując. Pokrzykując mądrze, bo do tej pory rzeczywiście środowisko lekarskie reagowało dosyć emocjonalnie. Nie patrzyliśmy na te wszystkie prawa, które rządzą mediami, które rządzą polityką. Po prostu było coś źle, tośmy to artykułowali. To teraz
A czy to może też zniechęcić kibiców do przyjazdu do Polski w czasie euro?
myślę, że nie.
Jak się dowiedzą, że nie będą mogli zrealizować recept na przykład?
Nie, myślę, że to aż tak chyba, aż takiej skali to nie osiągnie. Ja jestem w ogóle sam ciekaw, jakby się taki protest ponowny rozwinął. Nasi koledzy farmaceuci rozumieją takie te problemy i z pewnością w tym ostrym okresie, znowu po rozmowach z ministrem, po deklaracjach rządu, można rzeczywiście wrócić do tej ułomnej formy wystawiania recept z pieczątką do decyzji do decyzji refundacyjnej.
Czyli krótko mówiąc,
Natomiast to nie jest sposób na rozwiązanie problemu naprawdę.
niestety musimy kończyć naszą rozmowę. Krótko mówiąc, pieczątki macie państwo jeszcze, nie wyrzuciliście ich, w każdej chwili mogą być użyte, tak?
Pieczątki trzymamy. Wbrew temu, co uważają rządzący, w służbie zdrowia liczy się bardzo mocno koszty, więc nikt tych pieczątek na pewno nie wyrzucił po to, żeby dorabiać nowe.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.
Nie dajmy się skłócić politykom, mówię do pacjentów w tej chwili.
No i pamiętajmy o pacjentach.
Tak jest, my pamiętamy, robimy to dla nich.
Dziękuję bardzo.